Dziś przeczytam Wam bajkę napisaną przez Ibn Arabiego, poetę i mistycznego filozofa arabsko-andaluzyjskiego. Kto tam? Pewien szaleńczo zakochany mężczyzna zastukał do domu swojej ukochanej. Zapytała go zza zamkniętych drzwi. Kto tam? Odpowiedział. To ja. Ukochana powiedziała mu na to. Ten dom nie pomieści nas dwoje, ciebie i mnie. I drzwi pozostały zamknięte. Odszedł zatem rozważyć to wszystko na pustyni i powrócił po latach i znowu zastukał do drzwi. Głos jego ukochanej zapytał. Kto tam? Odpowiedział jej. To ty. I drzwi zostały mu otworzone. W pracowni filozofa. Ten tekst przedstawia nam miłość jako zjednoczenie dwóch istot do takiego stopnia, że tworzą już jedno. Czy to dobry sposób kochania? Czy musimy zupełnie o sobie zapomnieć, żeby wejść w stan miłości? Mamy tu do czynienia z tekstem napisanym przez mistyka. Można zatem widzieć tu również symbol miłości do Boga. Według tej przypowieści warunkiem prawdziwej wiary i miłości może być tylko i wyłącznie pełne zanurzenie w drugiej osobie. Czy myślicie, że jest to możliwe? Czy możliwe jest odpowiadać na pytanie, kto tam? To ty? Ciekawa jestem waszych odpowiedzi.